Czy kiedykolwiek szeptałaś do Matki Bożej: Mamo, pomóż, a jednak cisza wydawała się jedyną odpowiedzią? Dziś będziemy mówić o modlitwie, która dotyka miejsc najgłębszej tęsknoty, o prośbie o cud do Matki Bożej Fatimskiej. W tej modlitwie oddasz jej to, czego sama nie potrafisz unieść: lęk, samotność, troskę o bliskich, ból wspomnień i nadzieję, która wciąż chce się narodzić. Usłyszysz słowa, które prowadzą od niepokoju do pokoju, od tęsknoty do zawierzenia. Po wysłuchaniu tej modlitwy poczujesz, że nie jesteś sama, że Maryja widzi twoje łzy, zna twoje serce i może wejść w sprawy, które wydawały się niemożliwe. Matko, czy naprawdę patrzysz na moje serce? Maryjo Fatimska, moje serce dziś przychodzi jak dziecko, które dawno nie słyszało kołysanki. Jest zmęczone, jest pełne wspomnień, które czasem bolą bardziej niż teraźniejszość. Jest w nim tęsknota za tymi, których brak przy stole, za słowami, których nikt nie wypowiedział, za bliskością, która stała się nieobecnością. Czy patrzysz na moje serce, Matko? Czy słyszysz mój cichy szept, gdy mówię: Kta, pomóż mi? Czasem wydaje mi się, że moje modlitwy gubią się wśród tysięcy innych, jakby ktoś ważniejszy miał prawo być usłyszany przede mną. Ale wiem, że Ty nie odwracasz wzroku ani od słabych, ani od tych, którzy czują się najmniejsi. W Fatimie przyszłaś właśnie do dzieci, nie do królów, nie do uczonych, do serc niewinnych i prostych. Dlatego dziś, Maryjo, przynoszę Ci siebie, moje zmęczenie, moje pragnienia, mój lęk o to, co będzie jutro. Moje serce, które czasem drży, bo nie widzi światła, choć tak bardzo go pragnie. Proszę, naucz mnie wierzyć, że nie jestem pominięta, że nawet jeśli moje życie wydaje się ciche, Ty słyszysz każdy szept, że Twoja obecność nie zależy od wielkich słów, ale od otwartego serca. A tam, gdzie myślę, że już nic się nie da zrobić, otwórz przede mną drzwi, które tylko Matka potrafi otworzyć. Bo widzisz, Maryjo, noszę w sobie sprawę, która woła o cud i choć moje dłonie drżą, jeszcze się nie poddaję, jeszcze liczę na Ciebie. A teraz, Matko, przygotuj mnie do tego, co powiesz w następnych słowach, bo czuję, że w nich zaczyna się odpowiedź, której od dawna potrzebuję. Jak mam prosić Matkę Bożą Fatimską o cud, kiedy czuję się niegodna?
Maryjo, to pytanie drży wewnątrz mnie bardziej niż chciałabym przyznać. Jak mam prosić o cud, skoro czasem czuję się tak niewielka? Jak mam wołać o pomoc, skoro myślę, że inni zasługują bardziej? Jak mam przynieść Ci swoje sprawy, jeśli część mnie wciąż szepta: nie jestem dość dobra, by Bóg mnie wysłuchał? A jednak historia Fatimy uczy mnie czegoś zupełnie innego. Ty przyszłaś nie do tych, którzy mieli władzę, pieniądze czy pozycję. Przyszłaś do dzieci, prostych, czystych, zwyczajnych. Do tych, którzy nie mieli nic oprócz serca otwartego na Boga. I dziś przypominam sobie słowa świętej Teresy z Lisieux. Świętość polega nie na czynieniu wielkich rzeczy, lecz na czynieniu małych rzeczy z miłością. Maryjo, te słowa są jak światło, bo pokazują, że nie muszę być wielka, aby być wysłuchana. Nie muszę udawać kogoś innego, nie muszę mieć wiary doskonałej ani słów idealnych. Wystarczy, że przyjdę tak, jak jestem. Matko Fatimska, Ty sama uczyłaś dzieci modlitwy prostej, a jednak przemieniającej świat. Modlitwy różańcowej, ofiarowania cierpień, prośby o nawrócenie i pokój. Dlatego dzisiaj przychodzę do Ciebie jak to dziecko, z moim drżeniem, moją tęsknotą, moją nadzieją, która wciąż próbuje się podnieść. Maryjo, naucz mnie modlić się tak, jak modliły się dzieci fatimskie, z ufnością większą niż strach, z sercem bardziej żywym niż moje obawy, z miłością, która wierzy nawet wtedy, gdy oczy niczego nie widzą. Przynoszę Ci moje intencje, te, o których mówię na głos, i te, które chowam w sercu, bo trudno je wypowiedzieć. Proszę Cię, weź je w swoje dłonie, przedstaw je Jezusowi tak, jak tylko matka potrafi, z delikatnością i mocą zarazem. A jeśli trzeba, przemów do mojego serca, jak do tamtych dzieci. Nie bój się, jestem z Tobą. Matko Fatimska, jeśli moje serce wciąż wątpi w swoją godność, powiedz mi jeszcze raz, że dla Boga liczy się serce pokorne, nieperfekcyjne, że cud nie zależy od mojej siły, ale od Jego miłości, że wystarczy, abym zaufała, tak jak ufa dziecko.
Dlatego teraz, gdy chcę rozpocząć tę modlitwę w pełni, proszę Cię, naucz mnie wiary, która nie mierzy siebie, ale Ciebie. Wiary, która patrzy nie na moje braki, ale na Twoją obecność. Proszę, napisz w komentarzu: Maryjo, ucz mnie ufać. Jak wygląda cud, kiedy zaczyna się w sercu, a nie na zewnątrz? Maryjo Fatimska, gdy proszę Cię o cud, często wyobrażam sobie coś wielkiego, spektakularnego, zmianę natychmiastową, która odmieni całą rzeczywistość. Ale coraz bardziej odkrywam, że Twoje działanie ma inną naturę, subtelną, cichą, a jednak potężną. Bo zanim świat zobaczy cud, Ty zaczynasz go we wnętrzu człowieka. Matko, jak wygląda cud, gdy rodzi się w sercu? Czasem to chwila, w której nie płaczę tam, gdzie wcześniej płakałam. Czasem to moment, gdy budzę się i po raz pierwszy od dawna nie odczuwam ciężaru w piersi. Czasem to myśl, która mówi, może jednak będzie dobrze. Czasem to pojednanie z przeszłością, które wcześniej wydawało się niemożliwe. Matko, cud w sercu to nie fajerwerki, to zmiana tonu wewnątrz duszy, to przejście z rozpaczy do nadziei, nawet jeśli nic jeszcze się na zewnątrz nie zmieniło. I wtedy zaczynam rozumieć, że Ty, jak każda kochająca matka, najpierw uzdrawiasz wewnątrz, zanim uzdrowisz to, co zewnętrzne. Bo kiedy serce jest gotowe, wszystko inne może przyjść w swoim czasie. Maryjo, pokaż mi, jak rozpoznawać te ciche cuda, jak nie lekceważyć chwil, które wydają się małe, oddechu, który wraca spokojniejszy, myśli, która niesie pocieszenie, pokoju, który pojawia się bez powodu, bo może właśnie tam zaczyna się przemiana, o którą Cię proszę. Może cud nie zaczyna się od tego, co widzą inni, ale od tego, co Ty dotykasz w moim wnętrzu. Matko Fatimska, naucz mnie dostrzegać Twoje ślady w przebaczeniu, które zaczyna być możliwe, w zmianie spojrzenia na siebie, w zgodzie na życie, które kiedyś budziło tylko lęk. Jeżeli pierwszy cud ma wydarzyć się w moim sercu, daj mi pokorę, aby go przyjąć, i cierpliwość, aby poczekać na resztę. O Maryjo, czasem tak bardzo chcę widzieć owoce od razu, a Ty uczysz mnie, że prawdziwy cud rośnie jak ziarno.
Cicho, ukryty, niewidoczny, ale pewny, niepowstrzymany, prowadzony Bożą ręką. Dlatego dziś, nawet jeśli moje oczy nie widzą zmiany, chcę powiedzieć: wierzę, że cud się zaczyna. A serce, które wahało się latami, niech teraz pozwoli Ci działać. Tu, w środku, tam, gdzie zaczyna się życie. A co jeśli mój cud nie nadejdzie tak, jak sobie wyobrażam? Maryjo Fatimska, to pytanie noszę w sercu już długo. Czy jeśli cud nadejdzie inaczej niż to widzę w swoich pragnieniach, będę potrafiła go rozpoznać? Czy nie przegapię Twojego działania, bo czekałam na coś innego? Bo czasem wyobrażamy sobie, że Boże rozwiązanie przyjdzie w formie spektakularnego przełomu, a On często odpowiada cicho, delikatnie, tak jak przychodzi poranek. Najpierw blady promień, potem jasność, a dopiero później pełny dzień. Maryjo, naucz mnie ufać, że cud nie musi wyglądać tak, jak go planuję. Może pojawi się w osobie, której dawno nie widziałam, w wiadomości, która przyjdzie niespodziewanie, w rozmowie, która zakończy wieloletnie milczenie w drzwiach, które otworzą się w momencie, gdy myślałam, że już zamknięto je na zawsze. A może cud przyjdzie nie jako zmiana na zewnątrz, ale jako nowa siła wewnątrz. Może zamiast zabrać cierpienie, Bóg da łaskę zniesienia go spokojem. Może zamiast odpowiedzieć szybko, przygotuje moje serce, aby to, co przyjdzie, stało się błogosławieństwem, a nie ciężarem. Matko Boża Fatimska, to właśnie Ty przypominasz mi, że cud nie jest magią, ale owocem działania Boga, które widzi dalej niż ja. Największym problemem jest czas. Czas oczekiwania, czas milczenia, czas prób, kiedy łatwo się zniechęcić. A przecież nawet dzieci fatimskie, choć widziały Cię twarzą w twarz, musiały czekać, modlić się, cierpieć, ufać, zanim spełniły się słowa, które do nich wypowiedziałaś. Maryjo, w tym właśnie ucz mnie cierpliwości serca, zgody na to, że Boży sposób jest zawsze najlepszy, nawet jeśli nie rozumiem go od razu. Chcę wierzyć, że cud przyjdzie.
Ale nie będę już narzucać Bogu, jak ma wyglądać. Przyjmę Go takim, jaki będzie, bo jeśli pochodzi od Boga, to będzie dobry, nawet jeśli mnie zaskoczy. Matko, uwolnij mnie od presji, że muszę widzieć odpowiedź natychmiast. Uwolnij mnie od lęku, że moje modlitwy pozostają puste. Uwolnij mnie od porównywania się z innymi, którzy mówią, że otrzymali odpowiedź szybciej. Daj mi łaskę, bym umiała powiedzieć, nie po mojemu, ale po Twojemu, Panie. Nie tak, jak ja chcę, ale tak, jak Ty widzisz najlepiej. Maryjo, jeśli mój cud przyjdzie przez przemianę serca, niech to będzie błogosławieństwem, a jeśli przyjdzie przez zmianę wydarzeń, niech przyniesie chwałę Bogu. Dlatego dziś, w tym miejscu w modlitwie, chcę Ci zawierzyć także swoje oczekiwania. Przestać kontrolować, jak ma wyglądać Twoje działanie i zamiast tego oddać Ci wszystko, z ufnością, że Boża miłość nie zna pomyłek. Proszę, napisz w komentarzu: Maryjo, ufam Twojemu prowadzeniu. Jak mam trwać, gdy modlitwa o cud staje się długa i serce zaczyna słabnąć? Maryjo Fatimska, to pytanie jest jak westchnienie wielu serc, bo modlitwa o cud rzadko trwa chwilę. Często jest drogą, czasem długą, czasem wyboistą, czasem przeplataną ciszą Boga, która boli bardziej niż problem, z którym przyszłam. Jak mam trwać, Matko, gdy modlitwa ciągnie się w czasie, a odpowiedzi nie widać? Gdy nadzieja kruszy się jak szkło, a w duszy pojawia się zmęczenie? Czy to jeszcze ma sens? Wtedy uczysz mnie najważniejszego, że modlitwa o cud to nie tylko proszenie, ale uczenie się wierności. Dzieci fatimskie nie przestały wierzyć, choć prześladowano je, nie rozumiano, ośmieszano. Nie widziały skutków od razu, a jednak trwały, bo Ty dotknęłaś ich serc tak głęboko, że wiedziały, Twoje słowa są prawdziwe, nawet wtedy, gdy świat mówi, że to niemożliwe. Maryjo, naucz mnie tej wytrwałości. Wytrwałości, która nie polega na sile, ale na miłości. Bo kiedy kocham, nie przestaję modlić się za tych, na których mi zależy. Nie przestaję wierzyć, choć oczy tego nie widzą. Nie przestaję prosić, nawet jeśli łzy płyną. Nie przestaję ufać, choć czasem boli.
Wytrwać to nie znaczy nie upadać, ale zawsze wracać. Do modlitwy, do nadziei, do Ciebie, Maryjo. Naucz mnie rozumieć, że cisza Boga jest często przygotowaniem, nie odrzuceniem. Że czas oczekiwania kształtuje moje serce, aby cud nie tylko przyszedł, ale abym umiała go przyjąć. Spraw, abym pamiętała, że modlitwa o cud nie jest marnowaniem czasu, jest tworzeniem relacji. Ja mówię, Ty słuchasz, Ty działasz, ja uczę się ufać. A gdy moje serce znów zacznie wątpić, przypomnij mi, że wiele cudów przyszło wtedy, gdy wyglądało, że już za późno, że wiele uzdrowień wydarzyło się tam, gdzie ludzie przestali wierzyć, że wiele pojednań zaczęło się w sercach, które myślały, że nigdy nie zostaną uzdrowione. Maryjo Fatimska, kiedy jestem zmęczona, prowadź mnie. Kiedy tracę siły, trzymaj mnie. Kiedy zaczynam wątpić, szepnij mi, że Bóg pamięta o każdym z moich łez i zbiera je w swoim czasie. Naucz mnie trwać, nie z obowiązku, ale z miłości, bo wierność jest miejscem, gdzie dojrzewa cud. Jak rozpoznam, że cud już się dzieje, nawet jeśli wszystko wygląda tak samo? Maryjo Fatimska. To pytanie jest jak echo w duszy każdego, kto modli się długo, bo cud rzadko przychodzi jak błyskawica. Częściej jest jak świt, który zaczyna się w nocy. Jak rozpoznam, że już działasz, choć nie widzę jeszcze efektu? Jak zauważę, że Bóg już odpowiedział, choć wydarzenia wciąż wyglądają tak samo? Matko, uczysz mnie patrzeć inaczej, nie oczami świata, ale oczami wiary. Cud zaczyna się tam, gdzie moje serce zaczyna inaczej reagować. Tam, gdzie lęk nie ma już tej samej siły jak wcześniej. Tam, gdzie smutek nie dominuje już nade mną. Tam, gdzie pojawia się spokój, choć nic jeszcze się nie zmieniło na zewnątrz. Cud to myśl, która nagle niesie pocieszenie, siła, która pojawia się tam, gdzie wcześniej była bezradność, decyzja przebaczenia, o którą nigdy bym siebie nie podejrzewała, nadzieja, która wraca bez zaproszenia.
Maryjo, Ty przypominasz mi, że cud zaczyna się w sercu, a potem dotyka świata. Tak było w Fatimie. Najpierw dzieci przyjęły Twoje słowa, a dopiero później świat zobaczył znak na niebie. Tak samo jest dziś. Najpierw coś przemienia się we mnie, a dopiero później zaczynam widzieć owoce tego na zewnątrz. Matko, chcę rozpoznawać Twoje ciche cuda. To, że dzisiaj nie płaczę, choć wczoraj nie mogłam przestać. To, że potrafię przebaczać tam, gdzie wcześniej trzymałam żal. To, że serce nie reaguje już rozpaczą, ale ufnością. To, że uczę się czekać zamiast się bać. To są pierwsze znaki, że cud już działa. Choć świat tego nie widzi, Ty widzisz, Bóg widzi, a dusza czuje, jak zmienia się temperatura wewnątrz, jak zamknięte drzwi w sercu zaczynają się uchylać. Matko Boża Fatimska, naucz mnie nie czekać jedynie na wielkie odpowiedzi, ale świętować te najmniejsze. Dzień bez lęku, noc bez płaczu, chwila, w której umiem oddać ciężar Bogu, rozmowę, która leczy zamiast ranić. Niech moja modlitwa stanie się wdzięcznością za cud, który zaczyna się niepostrzeżenie, ale dojrzewa jak ziarno pod ziemią. I kiedy w końcu zobaczę jego owoc, niech moje serce powie: to było dzieło Matki. Bo kiedy modlę się o cud, Ty już działasz, delikatnie, ale nieomylnie, cicho, ale skutecznie, zawsze. Jak matka, która nie odwleka miłości, ale prowadzi ją najpewniejszą drogą. Maryjo Fatimska, dziękujemy Ci za tę chwilę, w której nasze serca mogły się otworzyć, za każde słowo, które dotknęło miejsc ukrytych, za cichy pokój, który dziś zaczyna kiełkować jak pierwsze światło nad ranem. Panie Jezu, dziękujemy Ci za to, że poprzez Matkę prowadziłeś nas. Od niepewności do ufności, od tęsknoty do zawierzenia, od ciężaru do nadziei. A teraz modlę się szczególnie za tę osobę, która słucha, za kobietę, która przyniosła tu swoje troski, która tęskni za bliskimi, która żyje w ciszy, ale pragnie cudu. Niech Twoja Matka otuli ją jak płaszczem swojej czułości. Niech w jej sercu znajdzie schronienie, a w jej rękach drogę, której sama nie potrafi znaleźć. Niech błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego Spocznie na Tobie, siostro, i zostanie w Tobie. Niech prowadzi Cię w Twojej modlitwie, w Twojej codzienności i w Twojej nadziei. A jeśli czujesz, że ta modlitwa była dla Ciebie ważna, jeśli nadal niesiesz sprawę trudną, jeśli Twoje serce potrzebuje jeszcze głębszej modlitwy, polecam Ci modlitwę do świętego Szarbela, wielkiego orędownika spraw niemożliwych i niewypowiedzianych. To święty, który wyprasza cuda tam, gdzie ludzie stracili nadzieję. Jego wstawiennictwo jest potężne, a modlitwa przez niego prowadzona pomogła tysiącom ludzi dotknąć Bożej interwencji. Jeśli Twoje serce woła o łaskę, po tej modlitwie wejdź w kolejną modlitwę do świętego Szarbela, aby razem z Maryją poniósł Twoją prośbę przed tron Boga. Idź w pokoju Chrystusa, niech cud, za który prosisz, zacznie się w Tobie już dziś. I niech dojrzewa pod czujnym spojrzeniem Matki Fatimskiej. Amen.